Za nami pierwszy szlagier tegorocznej edycji Superligi sześć, edycji zimowej Ligi Bemowskiej dwa tysiące dwadzieścia pięć. Z nami kapitan Połczyn Brothers Kuba Guzina. Dobry wieczór.
Dobry wieczór wszystkim.
No to na początek zacznijmy od tego, co wydarzyło się przed chwilą. Czy to był sprawiedliwy wynik z perspektywy gry i generalnie czy wynik satysfakcjonujący, czy niekoniecznie?
Generalnie przed meczem z Gladiatorami raczej każdy myśli, że remis to będzie dobry wynik. My przyjeżdżając tutaj, wiadomo, jak zawsze chcieliśmy wygrać. Czy to był sprawiedliwy wynik, nie mi oceniać. Wynik jest jaki jest, więc z nim się trzeba zgodzić i z tym się nie dyskutuje. Najbardziej boli to, że minutę przed końcem, jak prowadzimy, mamy sytuację stuprocentową, to myślę, jest mało powiedziane, ona była dwustuprocentowa. Nie trafiamy jej w ostatniej akcji meczu, tuż przed końcowym gwizdkiem dostajemy bramkę na trzy trzy. Generalnie, co mam ci powiedzieć, to my robimy tak, tak jak swoje. Co, co, co sezon jest to podobnie, zawsze coś tam jest, jest nie tak, ale liczę, że w końcu to będzie ten sezon, że to się odwróci w drugą stronę.
No ten sezon rzeczywiście będzie bardzo ciekawy przede wszystkim dlatego, bo ta stawka w Superlidze jest w tym sezonie, wydaje mi się, wyjątkowo wyrównana i wyjątkowo mocna i właściwie co kolejkę czeka nas taki szlagier, więc wydaje się, że jeszcze wiele może się wydarzyć.
Tak, myślę, że tutaj każdy będzie tracił punkty z każdym, więc to pierwsza kolejka to na pewno nie jest moment, żeby tracić jakieś wiary w mistrzostwo czy, czy coś w tym stylu. Na pewno jeszcze wiele się zadzieje i nie, jeden, nie jedną sensację będziemy mieli dziś na, na, na boiskach na obrońców Tobruku.
Ale wy dzisiaj, jeśli chodzi o ten mecz, to też takie mocne piłkarskie szachy, to jednak widać, że z jednej strony wciąż brakuje, jest ta odrobina chimerii w waszej grze, bo gdzieś tam nie potraficie wytrzymać nerwów w końcówkach spotkań. Z drugiej strony jednak dzisiaj mecz z wyrachowanymi gladiatorami bardziej przypominał chyba piłkarskie szachy niż, niż otwartą strzelnicę.
No dokładnie tak. Gladiatorzy to jest drużyna, która przede wszystkim składa się z bardzo doświadczonych i, i zawodników, którzy wiedzą, jak się przede wszystkim gra w piłkę. My jesteśmy taką, powiedzmy, młodą drużyną, trochę chaotyczną, która gdzieś czasami na takiej tej fantazji, powiedzmy, grochowskiej chce, chce popłynąć. Z reguły fajnie to wygląda, i, ale czasami właśnie w końcówkach tych emocji takich dorosłego grania trochę brakuje.
Za wami też niedawno oczywiście udział w memoriale Przemka Sawickiego, jak również reprezentowaliście Warszawę na turnieju we Wrocławiu. Jak wrażenia?
Może zacznę od memoriału. No to wrażenie jak co roku, nie chcę tutaj wam nie wiadomo jak słodzić, ale yy, myślę, że ciężko turniej w Polsce to mało powiedziane, żeby był lepiej zorganizowany. Było tyle drużyn topowych z całego kraju, więc na memoriał to ogólnie to top turniej, myślę, że na skalę europejską. A jeżeli chodzi o Wrocław, to jak, sam Wrocław naprawdę bardzo pozytywnie.
Jeżeli chodzi o turniej, no to powiedzmy, że nie dojechaliśmy na te zawody. dziewiąta trzydzieści rano to, to nie była pora na nagranie w piłkę.
Rozumiem, e, że nie tyle, e, nie tyle turniej, co Wrocław wciągnął was nieco za mocno.
No tak, tak, naprawdę Wrocław bardzo przyjemne miasto i po, polecam się wybrać.
E, No dobrze, e, jakie cele, po, jest początek roku, więc zapytam, e, myślę, że odpowiedź znam, ale tak naprawdę jakie cele stawiacie sobie e, na ten nadchodzący rok, bo stoimy, stoimy u jego progu.
Generalnie cele na ten rok przede wszystkim takie to są dostać jak najwięcej wyjściówek na turnieje wakacyjne, czy to na Puchar, czy to na Mistrzostwa Polski, bo jak wiadomo, to jest creme de la creme i po to tutaj cały rok walczymy, żeby tam sprawdzić swoje umiejętności. No i jeżeli chodzi o wyniki tutaj, no to wiadomo, przyjechać i jak najlepiej się bawić i wygrywać każdy mecz.
No to tego życzę, żeby tej dobrej zabawy nie brakowało, a pewnie wyniki w końcu przyjdą, bo muszą przyjść kiedyś, to przełamanie chyba musi w końcu nadejść.
No cóż to, tego się trzymajmy.
Wszystkiego dobrego i zdrówka.
Dzięki.